Po nabożeństwie barwny korowód przemieścił się na wyspę, na której odbyła się oficjalna część ceremonii dożynkowej. Podczas dożynkowych uroczystości nie mogło zabraknąć tradycyjnych wieńców dożynkowych, wykonanych z kłosów zbóż, owoców, warzyw i polnych kwiatów, które przygotowały 22 sołectwa z terenu gminy. Zgodnie z tradycją bochen chleba wypieczony z mąki tegorocznego ziarna przekazali Krzysztofowi Kamieniakowi, wójtowi gminy Szczerców, starostowie tegorocznych dożynek. O dobre muzyczne brzmienie zadbała kapela Chłopaki Szczercowiaki oraz orkiestry dęte OSP Szczerców, Magdalenów i Chabielice. Koła gospodyń wiejskich zadbały o poczęstunek, stoły uginały się od wyjątkowych dań i przekąsek. Miłośnicy tańca mogli wyszaleć się przy utworach grupy Pogwizdani oraz Gwiazdy Wieczoru zespołu Disco Polo MIG.